Inny temat inwestycyjny to z kolei te grunty przekazane miastu stosunkowo niedawno, kilkanaście hektarów, bardzo atrakcyjne ziemie w niedalekim sąsiedztwie właśnie zespołu tężni solankowych. To pierwsze pytanie, jak się to udało zrobić, bo miasto Ciechocinek chyba dosyć długo na to czekało i też poprzednicy chyba też o to zabiegali.
No to działo się praktycznie od dwa tysiące trzynastego roku, nie każdy to pamięta, część w ogóle nie wiedziała, że coś takiego się działo. Mi to podpowiedział prezes Marcin Zajączkowski, bo on chyba jako przewodniczący Rady tej poprzedniej kadencji dwa czternaście dwa osiemnaście brał w tym udział lub widział ten projekt. To też miało za zadanie pokazać, że istnieje taka możliwość zamiany gruntów pomiędzy właścicielem basenu a pomiędzy miastem, po to, żeby ten basen solankowy odzyskać i go wyremontować. My, działając jakby w tym zespole negocjacyjnym co do kwestii wywłaszczenia, widzieliśmy pewne problemy, które mogą nam zniweczyć wszystko i tak postanowiłem się zwrócić do pani poseł Anny Gembickiej i poprosić ją o pomoc w tym, że Ciechocinek nie ma gruntów, że potrzebuje energii takiej, żeby móc się rozwijać i troszkę pobudzać tą gospodarkę naszą. Poprosiłem o kontakt i wsparcie w celu pozyskania tego. Złożyliśmy wniosek do KOWR-u, przeszliśmy całą procedurę pozytywnie. Ministerstwo Rolnictwa wyraziło na to zgodę i finalnie w ciągu dziewięciu miesięcy te grunty znalazły się w Ciechocinku. Ja myślę, że to wola nas wszystkich, czyli i Krajowego Ośrodka Wsparcia, i ministerstwa, i nasze działania aktywne w tym kierunku, wsparcie pani wiceburmistrz, bo ona pracując wcześniej w samorządzie wiedziała, jak to się robi. Zleciłem zadanie i my po prostu je wykonaliśmy. A z racji tego, że jesteśmy młodzi, jeszcze działamy energicznie, no to zrealizowaliśmy to. I to jest kolejna rzecz, której de facto nie udało się zrobić, bo Kopernika też jest taką rzeczą, która, o której się zawsze mówiło, a nigdy nie doprowadziło się do sukcesu. My to zrobiliśmy w ciągu dziewięciu miesięcy.
To jest niewątpliwie sukces i pana, i miasta, i pana administracji, osób wszystkich, które przy tym projekcie współpracowały, ale człowiek sobie zadaje pytanie, dlaczego akurat teraz, dlaczego tak późno? Niektórzy, oczywiście ci, którzy patrzą na szklankę do połowy pustą, dlaczego poprzednikom się to nie udało? Przepraszam, bo wiadomo, że to należałoby pytać poprzed, po prostu inne osoby, tak? Ale ma pan zdanie w tym temacie?
Znaczy co do radnych, to oni nie wiedzieli. Myślę, że w większości przynajmniej ten rocznik dwa osiemnaście, jak tak to nazwać, dwa dwadzieścia trzy, oprócz mnie o tym nie wiedział. Ja próbowałem ten temat wcześniej ruszać, nikt tego nie podłapał, e, więc postanowiłem czekać.
Czyli no, inne osoby się nie, nie starały o to?
Nie starały się o to, nie, nie, może nie miały wiedzy, albo myślały, że to się nie uda, albo próbowały i się nie udało.
To te, na to sobie teraz nie odpowiem. Natomiast wiem, że takie przygotowania w Urzędzie Miejskim były, bo jak zadałem pytanie, to po części ktoś sobie przypomniał, a faktycznie był taki temat, mamy mapę, ale do końca też nie wie, jak wyglądała ta procedura. Więc po prostu no ja zakładam sobie cel, realizuję i lubię, jak ktoś jest ze mną szczery. Jeżeli powie, że się nie da, to się nie da, a jeżeli da się, to po prostu robimy to wspólnie i każdy z nas ma korzyść z tego, że coś nam się udało wspólnie dla dobra miasta zrobić.
I teraz miasto ma nowe grunty, no i tak pół żartem, pół serio, nowy problem, co z nimi zrobić. I tak chciałbym wrócić do wypowiedzi pana burmistrza, w którym pan no, definiował pewien problem Ciechocinka, mianowicie Ciechocinkowi brakuje nowej oferty, którą może się pochwalić na skalę europejską i ogólnopolską. I chyba ta przestrzeń stwarza właśnie warunki, ta pozyskana przestrzeń stwarza chyba warunki do tego, żeby taką ofertę stworzyć.
Tak, tak, tym bardziej, że udało się radnych teraz przekonać do tego, żeby zabezpieczyli pieniądze na tą koncepcję, czyli będziemy powtarzać ten sam, tą samą procedurę. Będziemy projektować od razu całą działkę. E, zapytamy mieszkańców, żeby nam powiedzieli, co tam chcą, radnych. My to przygotujemy, pokażemy, tak jak pokazaliśmy centrum i ono się spodobało. E, I później będziemy przygotowywać się do realizacji. Tak jak powiedziałem, część środków w K P O na stadion już jest dwadzieścia milionów złotych. Pytanie, czy będzie zgoda społeczna na to, żeby stadion z miejsca historycznego, czyli przy tężniach, przenieść w nowe miejsce, ale także w nowym obliczu. Bo ja pamiętam jeszcze stadion Ciechocinka, kiedy miał bieżnię tartanową, e, gdzie była lekkoatletyka. Dzisiaj tego nie ma i wiemy, że to nie powstanie. Budowa stadionu w nowej wersji z trybuną ułożoną wzdłuż hoteliku e, nie pozwoli na taką możliwość z zagospodarowaniem boiska bocznego, bo po prostu na to nie ma miejsca. Tam wszystko jesteśmy w stanie zrealizować na poziomie nawet drugiej ligi, bo tak wstępnie o tym myślimy, żeby po prostu można było tam robić zgrupowania, żeby powołać te centrum ciechocińskiego sportu, czy centralny ośrodek sportu. Mamy wszystko na obrzeżach, mamy nad morzem, mamy w Zakopanem, w Ciechocinku, w centrum Polski takiego obiektu nie ma. Myślę, że to jest szansa rozwojowa dla miasta. Jeżeli taka oferta by powstała, to do Ciechocinka osoby przyjeżdżałyby, czy pychały się oknami i drzwiami. I to tylko nie są moje słowa, bo osoby, które są związane ze sportem w Ciechocinku, też to potwierdzają. Są obawy co do tego, jak zareaguje na to Ta, te środowisko, które jest związane obecnie dziś ze Zdrojem, choć robiliśmy taki wstępny research na Facebooku, pokazując te stare plany i tam opinie raczej były pochlebne lub pojawiały się opinie takie, że tobie się nie uda, albo to tylko marzenie. Dzisiaj zadaliśmy tym osobom pytanie, czy jeżeli te grunty już są, czy warto te marzenie realizować? Nie dostałem odpowiedzi.
Ale wyprowadzając stadion z obecnej lokalizacji, mamy kolejny teren do zagospodarowania, czy może do sprzedaży, żeby właśnie sfinansować kolejne działania. Mam na myśli teraz ten teren, gdzie się znajduje obecny stadion.
Znaczy ten teren jest tak naprawdę w części pomnika historii. I tu tak naprawdę by trzeba było się zastanowić, czy tym terenem nie przyciągnąć nowych inwestorów z jednej strony, czy zostawić ten teren jako park i go poszerzyć, czy może znaleźć dla niego inne przeznaczenie i robić tam imprezy między tężniami, a może zostawić dwa stadiony. Tutaj my też musimy patrzeć na to w formie przychodów do miasta, z tego względu, że no rosną nam jednak te koszty stałe i musimy stworzyć magnes, który będzie robił dla nas pieniądze, nawet nie przez sam ośrodek sportu, ale także przez to, co my tym damy możliwość. Czyli z jednej strony budujemy infrastrukturę, ale z drugiej strony przyciągamy inwestorów, którzy budują u nas hotele. Proszę zobaczyć, ulica Sportowa po lewej stronie. Tam stoją działki inwestycyjne, które do dzisiaj nie zostały zagospodarowane. Ja sam jestem w posiadaniu co najmniej z dwóch koncepcji. Jedna to była e, związana z, chyba z hotelem Hilton, e, gdzie ściany miały być tężnią i tak dalej. Mam też projekt, który był przygotowany przez Irenę Eris, czyli przez też takie medyczne powiązanie usług hotelowych z medycyną estetyczną i tak dalej. Były malinowe hotele, które po e, starej e, królikarni e, próbowały się tam budować i w Ciechocinku nic takiego nie powstało. E, w Ciechocinku w ogóle od dawna, odkąd ja pamiętam, nic większego, renomowanego na poziomie cztery gwiazdki i więcej nie powstało. Myślę, że Ciechocinek ma potencjał na hotele pięciogwiazdkowe. To też będzie konkurencja dla innych, bo część się obawia. Natomiast to przyciągnie całkiem innego gościa. Łącząc to z UNESCO, czyli goście z zagranicy, którzy mają w hobby zwiedzanie pomników takich właśnie, czy takich elementów jak e, Centrum Dziedzictwa, pomniki historii, e, sam pomnik UNESCO.
żeby przyjeżdżały do nas i zostawiały tu pieniądze, bo to jest atrakcja nie tylko dla nas, ale także dla regionu. I to jest ten magnes.
Wiem, że pan burmistrz na to patrzy tak całościowo, w te wszystkie inwestycje, o których mówimy, one zmierzają w tym, w tym celu i nie tylko w tym celu, ale w zasadzie jeśli mówimy o jednym celu, no to zwiększeniu atrakcyjności Ciechocinka, jego konkurencyjności i et cetera.
Tak, dokładnie.
Ale jedną z tych inwestycji jest właśnie ta tutaj wymieniona, czyli ten ośrodek sportu. On miałby być ukierunkowany głównie na piłce nożnej.
Nie, my zakładamy, że ten stadion będzie pod lekkoatletykę też nastawiony, czyli to, co obecnie gdzieś też jest w regionie, czyli Bydgoszcz ma zaplecze lekkoatletyczne, ma lekkoatletów, ale centrum treningowe de facto w Ciechocinku mogłoby być takim elementem, że te dyscypliny właśnie takie niszowe by mogły do Ciechocinka przyjeżdżać.
Ale jeśli mówimy o sportach olimpijskich, to mamy jednak Cetniewo chociażby, tak, które jest bardzo popularne wśród sportowców.
No ale ono jest, Cetniewo, o ile się nie mylę, jest na północy Polski.
Jest na północy Polski, to się zgadza.
To, to jest to, co mówiłem, Zakopane e, i tutaj góra, czyli a w centrum nic nie mamy.
Czyli uważa pan i osoby z panem współpracujące, że jednak ten rynek jeszcze nie jest nasycony, tak?
Nie jest, e, tym bardziej, że są potrzeby. Będąc ostatnio w Połczynie Zdroju na konferencji uzdrowisk polskich, na przykład Połczyn buduje trasy rowerowe, które mają służyć temu, żeby właśnie, tak jak my chcemy, czy mój pomysł jest taki, żeby takie centrum stworzyć w Ciechocinku, było tam do dyspozycji kolarzy, u nas gór nie ma, więc powinniśmy promować w naszym mieście właśnie inną formę rehabilitacji, rehabilitacji sportowej. Przecież są pomysły, żeby w Ciechocinku utworzyć dom sportowca, tak jak się mówi o domu seniora. Przecież e, zauważmy, że społeczeństwo się starzeje. Mając infrastrukturę sportową, możemy dla takich olimpijczyków tworzyć bazę na jesień życia, ale także e, ugryźć to trochę w inną markę, e, poszerzyć ją, trochę zbilansować i powiedzieć, zróbmy coś nowego, bo COVID nam jednak, mówię, pokazał, ja się boję cały czas tej ustawy i zmian w kierowaniu do szpitali. Widzę w tym zagrożenie dla Ciechocinka, na to, że te podmioty nagle będą musiały ponieść duże inwestycje, żeby zmienić swoją konkurencyjność, a to możemy robić już szybciej, prędzej i nie czekać na to, co nas gdzieś tam kiedyś może czekać, że wszystkie usługi medyczne będą e, czy przejdą do sektora prywatnego, e, a N F Z będzie tylko płacił za te usługi ratowania życia, a nie rehabilitację, bo to tak jak w innych krajach za granicą będzie wszystko sprywatyzowane i będzie komercyjne.
Jak rozmawiamy o tej ofercie sportowej, taka luźna myśl, za którą przepraszam, bo to jest oczywiście może nawet nie sugestia, tylko taki, taki luźny pomysł, bo jednak od lat ta tożsamość Ciechocinka i jego przedstawianie też kręciło się wokół osób niepełnosprawnych, prawda? I, i a propos, jak mówimy właśnie odnośnie sportu i centrum sportowym, to zastanawiam się, czy też może uwzględniacie te potrzeby osób niepełnosprawnych w kontekście chociażby naszych paraolimpijczyków, którzy zdobywają bardzo wiele medali, a chyba z tego, co przynajmniej się orientuję, nie mają takiego też dedykowanego sobie centrum.
O, to jest bardzo dobry pomysł, ja na to nie wpadłem. I to traktuję jako dobry pomysł na to, żeby faktycznie też skupić się na tym. Czyli z jednej strony dobrze leczymy, rehabilitujemy, a z drugiej strony dajemy infrastrukturę taką do treningów. To też jest bardzo dobry pomysł. Dostępność dla osób niepełnosprawnych, czyli iść też w tym kierunku. No naprawdę musimy się nad tym też mocno zastanowić, aby te faktycznie obiekty spełniały właśnie takie wymogi, bo o tym pomyśleliśmy w Urzędzie Miejskim, o tym pomyśleliśmy na basenie, który będzie miał trybunę i na tą trybunę osoba z niepełnosprawnością będzie mogła wjechać. To samo będzie w Centrum Historyczno-Edukacyjnym, więc tutaj w tym kierunku też należałoby iść i to myślę, że, że, że będzie trzeba w taki sposób też wykonać.
Co ciekawe, wydaje się, że w Polsce tak dużo już obiektów sportowych powstało, kiedy patrzymy chociażby na stadiony piłkarskie czy, czy hale widowiskowe, ale jednak są pewne niszowe sporty, gdzie ciągle tych obiektów brakuje i słychać co jakiś czas głosy na przykład, że o, powstał pierwszy obiekt dla panczenistów, powstał pierwszy kryty tor kolarski, myśli się dopiero o Narodowym Centrum Tenisa i, i, i okazuje się nagle, że faktycznie są te miejsca, gdzie jeszcze pewne samorządy mogłyby wejść swoją ofertą, wejść w niszę jeszcze niezagospodarowaną.
Znaczy ja powiem, bo tak nawet porównanie Zakopane, Cetniewo, Ciechocinek. Oni nie mają takiej bazy rehabilitantów, ekspertów, którzy leczą, tak jak my mamy. Jesteśmy marką w Polsce i myślę, że właśnie te aspekty, które już wypracowaliśmy, jesteśmy w nich mocni, możemy przenieść także na tą niwę właśnie tego, co tutaj pan redaktor nawet podsunął, czyli z jednej strony Centrum Sportu, ale także dla osób niepełnosprawnych. I to jest też pomysł marketingowy bardzo dobry do wykorzystania dla nas przy tworzeniu tej koncepcji.